Dzień dobry Państwu, Mikołaj Gwoździowski, program Pytamy Wprost. Już niebawem wybory do Parlamentu Europejskiego, dlatego też moim dzisiejszym gościem jest reprezentantka Podkarpacia w Brukseli, eurodeputowana Elżbieta Łukacijewska. Dzień dobry.
Witam pana, witam wszystkich telewidzów i mieszkańców Tarnobrzega i okolic.
Od piętnastu lat zasiada Pani w Parlamencie Europejskim. No, przez te wiele lat widziała Pani, jak zmienia się Europa. Z tej brukselsko-strasburskiej perspektywy y, widziała Pani te dynamiczne zmiany, szczególnie w ostatnich latach. Hmm. Czy nie odnosi Pani wrażenia, że ta europejska wspólnota się trochę sypie?
Nie, na, nie, absolutnie nie. Wręcz bym powiedziała, że ona się wzmacnia, świadoma zagrożeń zewnętrznych i też wewnętrznych. E, zgodzę się z jednym, że jest wiele e, organizacji, czy też wprost niektórych europosłów, którzy chcieliby widzieć Europę rozłożoną na łopatki. E, niektórzy w tych wyborach startują, aby siać destrukcję i dezinformację dla mieszkańców też Polski i całej Europy, a Europa, Unia Europejska powstała po wojnie, żeby uniknąć jakichkolwiek konfliktów. Doświadczona pierwszą, drugą wojną światową w tej części naszej Europy, aby nigdy konflikt między jednym krajem a drugim europejskim nie miał miejsca. I wydaje mi się, że każdy rozsądny Polak, Polak świadomy, Polak, który widzi, jak przez dwadzieścia lat naszej obecności w Unii Europejskiej zmieniły się nasze małe ojczyzny, jak zrobiliśmy cywilizacyjny krok do przodu, bez środków unijnych, bez wsparcia, bez też pewnych rozwiązań dostępu do olbrzymiego europejskiego rynku, nie dokonalibyśmy nigdy takich zmian, które, proszę mi wierzyć, zazdroszczą nam nawet ta stara Europa, bo oni nie mają tych pieniędzy, oni więcej wkładają do Unii Europejskiej niż z tego biorą. Więc ja często gdzieś tam rozmawiając z przedsiębiorcami z, tam, z tamtych krajów Europy Zachodniej, oni nie mają takich możliwości sięgania po tak duże środki, jakie mają polscy przedsiębiorcy. No i to, że jako Polska dostaliśmy możliwość sprzedaży naszych produktów, towarów, również towarów rolnych na tym olbrzymim europejskim rynku. To są miliardy złotych, które zyskuje Polska. Rolnicy, proszę Państwa. Ja wiem, że niedawno protestowali. Pewnie gdyby wielu z nich zapytać, co to jest Zielony Ład, nikt nie, nie umiałby odpowiedzieć. Natomiast ja chcę powiedzieć jedno. Dzięki obecności w Unii Europejskiej rolnicy polscy w samych dopłatach bezpośrednich otrzymali dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych.
Nigdy naszego kraju by nie było stać, aby wspierać rolnictwo, aby przebudowywać, bo często z malutkich gospodarstw zawiązały się olbrzymie firmy wielkotowarowe, wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt. Dzisiaj taki naprawdę dobry ciągnik, których dużo już na, na terenie Polski, to jest koszt prawie miliona złotych. Normalnie bez wsparcia i bez możliwości sięgania po te pieniądze na pewno wielu nie stać by było na taki zakup. To są również sprzęt, to są również dopłaty dla i wsparcie dla młodych rolników, więc gdzie nie popatrzymy na jakikolwiek obszar aktywności naszej społeczno-zawodowej, tam widać, że dzięki Unii rozwijamy się, poprawiamy, dzięki też naszej obecności odkurzamy stare tradycje. A pamiętam, jak było referendum przystąpienia do Polski do Unii Europejskiej, gdy jeździłam wtedy jako poseł i namawiałam do poparcia Unii Europejskiej, to wielu mówiło, pani poseł, ale jak wejdziemy do Unii Europejskiej, to to zagraża naszemu, naszej wierze, pewnie nie będziemy mogli chodzić do kościoła, nasza tradycja zaginie. A tu się okazało wprost odwrotnie. Odnowione zabytki sakralne. Wiele kościołów dzięki unijnym pieniądzom odnowiło swoje ołtarze, czy w ogóle e, swoje kościoły, zwłaszcza te, które są wpisane na listę e, zabytków czy dziedzictwa e, naszego kulturowego. I wiele tej właśnie tradycji niematerialnej, jak różne e, garncarsko, Medynia Głogowska byłam niedawno. No, dzięki środkom unijnym powstał wspaniały obiekt, wspaniałe miejsce, gdzie pokazuje się na żywo, jak tworzyli tam kiedyś garncarze, są szkolenia, ludzie pracują, sprzedają swoje cudowne wyroby, więc naprawdę i bezpieczeństwo. Za granicą mamy Ukrainę. Ostatnio rozmawiałam z taką Ukrainką, która płakała, mówi, że codziennie martwi się o swojego syna, bo wojna i w każdej chwili mogą go zabrać na front i widziała, ilu jej sąsiadów już nie żyje. I mówi mi tak, wie pani co, wy Polacy chyba nie doceniacie do końca to, że jesteście w Unii Europejskiej, bo myśmy byśmy bardzo chcieli być w tak bezpiecznej właśnie grupie. I na koniec, panie redaktorze, powiem tak. Unia Europejska to jest taka jedna wielka rodzina. My w tych małych naszych osobistych rodzinach często mamy inne poglądy, często się spieramy, często nie zgadzamy się, ale summa summarum wiemy, że zawsze możemy liczyć na rodzinę. I Unia Europejska też jest taką rodziną wielu państw europejskich. Jeżeli się pracuje, jeżeli się rozmawia, jeżeli się proponuje, słucha, i pracuje, szukając większości dla swoich pomysłów, to proszę mi wierzyć, można, oni rozumieją i popierają. Jeżeli się nie rozmawia, jeżeli się tylko przyjeżdża do Brukseli podpisać listę i wyjeżdża z powrotem do Polski, albo jeździ samochodem, który nie istnieje w tą i z powrotem, żeby naciągnąć tą Unię na jakieś euro, no to wtedy taki poseł, europoseł nie ma pojęcia o pracy i nawet nie chce pracować, nie chce wykorzystać tych szans, e, które przed Polską i naszymi regionami stoją.
Ale wśród, w tej rodzinie są jeszcze, no jest wielu sceptyków. Mam wrażenie, że coraz więcej, też nie tylko wśród europosłów, ale też w przypadku głów państw, czy też szefów rządów. No, do niedawna Polska, teraz Węgry, Słowacja, no, Wielka Brytania też niedawno, kto tam jeszcze, Holandia, Włochy. Nie odnosi Pani wrażenia, że ten sceptyz- sceptycyzm bierze się na przykład, no mamy teraz transformację energetyczną, tak ważny, bardzo ważny temat.
Bardzo ważny, część Zielonego Ładu.
Tak, część Zielonego Ładu, no jest to potrzeba i konieczność, ale no nie wszystkie państwa stać na proponowane przez tenże Zielony Ład rozwiązanie, czy też zapisy.
Panie redaktorze, po pierwsze, Zielony Ład nie jest żadnym obowiązującym prawem. Jest zbiorem propozycji, które tak naprawdę jeszcze nie weszły w życie, a już komisja poprawiła, bo były protesty, żeby nie było ugorowania, żeby Zielony Ład zakłada, żeby mniej stosowali rolnicy pestycydów, bo pestycydy to są nowotwory, to jest zabijanie zapylaczy, pszczół, trzmieli, a bez tego nie będzie owoców, nie zawiążą się um, owoce. E, Więc i Zielony Ład, jeżeli mówimy o rolnikach, nie dotyczy praktycznie osiemdziesięciu procent rolników, bo nie dotyczy tych, których gospodarstwo jest do dziesięciu procent. To po pierwsze. Jeżeli mówimy o energetykę, bo to jest następny komponent Zielonego Ładu, energetyka to są miliardy złotych czy miliardy euro dla Polski, żebyśmy zrestrukturyzowali nasze na przykład linie przesyłowe. Bo dzisiaj w Tarnobrzegu ktoś zainstaluje fotowoltaikę i się okazuje, że nie zyskał z tego nic, dlatego że y, nasze linie i zdolności odbioru wytwarzanego przez fotowoltaikę prądu są praktycznie zerowe. Więc trzeba koniecznie zainwestować miliony złotych, żeby to te wszystkie, cała infrastruktura energetyczna no, mogła pomieścić ten prąd, który potrzebują dzisiaj Polacy, którzy też wytwarzają z zielonej energii. Na to są pieniądze. Są olbrzymie, pięćdziesiąt miliardów złotych z ze Społecznego Funduszu Klimatycznego, pięćdziesiąt cztery miliardy na, na też docieplanie domów, na wsparcie najuboższych w tym, żeby na przykład jak mają kopciuchy, żeby wymienić te kopciuchy na, na przyjaźniejsze dla zdrowia też. Bo, proszę Państwa, pięćdziesiąt tysięcy ludzi w Polsce rocznie umiera przez smog i zanieczyszczenia. A ile jest tych, którzy chorują i w następstwie choroby umiera? Pewnie nikt nie policzył. Jeżeli mówimy o... Więc tak, żeby nakreślić ten Zielony Ład, no i transport, żeby samorządowcy mogli sięgać znowu po grube miliony złotych na to, aby centra miast były czyste, aby jeździły pociągi, samochody, autobusy, transport publiczny, który jest przyjazny dla środowiska. Na to są pieniądze. I, i, i to jest tak, tak w skrócie mówiąc ten Zielony Ład, który, podkreślam, nie jest żadną normą prawną, jest luźną propozycją Komisji Europejskiej, na którą zresztą zgodził się i, i poparł Morawiecki, komisarz PiSu, pan Wojciechowski. Natomiast jeżeli chodzi o ten sceptycyzm, co nie, niektórych premierów rządów, znamienne jest to, że ci, którzy popierają Rosję i Putina, ci są przeciwko Unii Europejskiej. Robią wszystko, aby ten eurosceptycyzm rósł. Bo dlaczego? Bo wie pan co, każdy dyktator nienawidzi tego, że są jakieś normy, przepisy, do których musi się stosować. Unia Europejska to są pieniądze wszystkich europejskich podatników i oni chcieliby, aby te pieniądze nie były rozkradane, tylko szły na takie projekty, które, które służą rozwojowi, które e, rozwiązują problemy społeczności lokalnej. A ci dyktatorzy, ci, którzy mówią, że ta zła Unia, no chcieliby nabijać swoje kieszenie i swoich kolegów bez jakichkolwiek opowiadania się i kontroli. I dlatego dla nich Unia jest zła. Orban. Proszę pana, ja pamiętam Orbana jeszcze jak byłam posłem, przyjeżdżał do polskiego Sejmu. Był niesamowity demokrata. Co się stało? Dostał władzę i mu się ta władza bardzo spodobała. Cały PiS. Co rusz słyszymy y, afery o aferach, o milionach złotych, chociażby z Funduszu Sprawiedliwości, który zamiast wspierać ofiary przemocy, bo na to był ten fundusz, zasila pieniądze fundacji powiązanych z, z partią Ziobro. Wczoraj na przykład fundacja dostała dwadzieścia pięć milionów, po kilku latach nie ma śladu po fundacji, po pieniądzach, po działalności. Czy ktoś w Tarnobrzegu nie chciałby dostać do kieszeni milion złotych? Nikt nie chce yy, jeden milion, a my mówimy tutaj o setkach milionów, które się rozeszły nie wiadomo yy, na co. Więc dla takich osób, które wręcz powiedziałabym nadużywają czy kradną bezczelnie pieniądze Polaków, normy, wartości, praworządność jest czymś złym, co zagraża, bo wtedy nie będą mogli pełnymi łapskami zagarniać pieniędzy Polaków. I taka to jest prawda o, o tych, którzy są przeciwko Unii Europejskiej, którzy są eurosceptykami. Ja bardzo tylko żałuję, że były rząd, były premier Morawiecki z takimi zwolennikami Putina spotykał się, czy w Budapeszcie, gdzie wręcz powiedział, że Unia jest zagrożeniem dla demokracji. To jest to przerażające, ale być może, że pan premier Morawiecki, który ma wiele milionów w kieszeni, nie wiadomo w jaki sposób je zdobył, bo ja też chciałabym kupić od jakiegoś e, księdza działkę i sprzedać ją kilkunastokrotnie e, drożej i się ma miliony, no tak się niektórzy umieją robić e, biznesem, to być może mając wiele milionów nie przejmuje się tym, co będzie w Polsce, bo w każdej chwili z tej Polski może wyjechać. Ale tu w Polsce my mieszkamy, zwykli ludzie, którzy chcą bezpieczeństwa, szans, możliwości rozwoju i szans i bezpieczeństwa dla swoich dzieci i swoich wnuków.
Europejski Zielony Ład, jak pani powiedziała, to tylko propozycja, a pakt migracyjny już został zatwierdzony.
Tak.
Premier Donald Tusk powiedział, że go odrzuci.
Nie poprze. Myśmy też w parlamencie, myśmy też w Parlamencie Europejskim jako posłowie Platformy nie poparli tego, tego paktu migracyjnego.
Tak, więc co nas zatem czeka?
On znowu był przygotowany za rządu Prawa i Sprawiedliwości i premier Morawiecki nie sprzeciwił się jego zapisom i nie zadbał o to, aby w tej puli imigrantów były zapisane, że my mamy przyjętych migrantów z Ukrainy i ze wszystkich tych wymagań paktu migracyjnego jesteśmy zwolnieni. O to będziemy walczyć w kolejnej kadencji. Europosłowie, którzy wejdą z, z koalicji piętnastego października, czyli tych ugrupowań demokratycznych, ale też trzeba powiedzieć, że ten pakt też pewne rzeczy normalizuje, czyli jest szybka ścieżka odsyłania z granicy tych, którzy nieprawnie e, przyjeżdżają, e, więc, więc, ale generalnie e, jesteśmy absolutnie przeciw tym zapisom i cieszę się, że to tak mocno ze słów Donalda Tuska wybrzmiało, bo gdy popatrzymy na wschodnią granicę, granicę z Rosją, czy z Kaliningradem, czy z Białorusią, to widzimy, jak właśnie e, czy Putin, czy Łukaszenka robią wszystko, aby tutaj na te nasze granice pchać rozjuszonych imigrantów, głównie mężczyzn, aby destabilizowali, bo to jest destabilizacja. Zresztą też była konferencja ministra od Od kwestii związanych z cyber, całą kwestią związaną z informatyką, cyberprzestrzenią i on przestrzegał, że przed wyborami do Parlamentu Europejskiego będą wzmożone ruchy tych cyberataków, kont fejkowych i tych, którzy robią wszystko, są źli, gdyby do Parlamentu Europejskiego weszli ci, którzy będą stala, stali na straży obecności Polski w Unii Europejskiej i pilnowania naszego interesu. E, więc ja obserwuję bardzo mocny ruch na kontach e, e, w social mediach, e, ruch tych, którzy e, są ukryci poza różnymi nikami, którzy atakują bezczelnie, prostacko i bardzo, bardzo jak rozjuszone szerszenie, próbując coś tam ludziom wmówić, bo proszę mi wierzyć, dla wielu to, że Polska jest w Unii Europejskiej, że rozwijamy się, że mamy szanse, możliwości, jest nie do zniesienia.
No właśnie ta narracja, mam wrażenie, że ona w dużej mierze wpływa na wzrost czy też rozwój tych eurosceptyków, no bo o kontrowersjach mówi się głośniej, a ciszej o pozytywach, więc zatem co dobrego nas czeka w najbliższych latach w Unii Europejskiej?
W najbliższych latach i na pewno bardzo istotnym tematem jest bezpieczeństwo i wzmocnienie granic Unii Europejskiej, siłą rzeczy również granic Polski, bo my jesteśmy początkiem, granice Polski są granicami Unii Europejskiej, zwłaszcza tutaj na wschodzie i Białorusi. Ja cały czas zabiegam, pracuję w podkomisji do spraw zdrowia i zabiegamy o Europejską Unię Zdrowotną, bo zauważamy ten wzrost takich, takich cywilizacyjnych chorób, nowotwory, yy, układu, choroby układu krążenia, cukrzyca i otyłość. I chcemy wygenerować specjalny budżet, który by wspierał narodowe budżety, bo ja chciałabym, aby Polacy mieli taki sam dostęp do leków i procedur, jak mają mieszkańcy tych krajów zachodnich. Na pewno bardzo ważne jest to, aby prawo, które przyjmujemy, przepisy były akceptowalne społecznie. I dlatego ja mówię, że na każdym na poziomie przygotowania jakiejś dyrektywy każdy podmiot z Polski może brać udział w konsultacjach i zachęcam przedsiębiorców zwłaszcza, żeby czy, czy N G Osy małe, średnie do większej aktywności, a ja swoją drogą, czy my posłowie będziemy reagować na te wszystkie działania, które mogłyby zagrażać konkurencyjności naszych firm i podmiotów. Podatki, miejsca pracy tworzą przedsiębiorcy i ja chciałabym, żeby e, też mieli e, wsparcie w przejrzystych, jasnych przepisach, które nie pozbawiają ich konkurencji czy nie zmniejszają ich konkurencji względem firm z innych krajów. No i młodzież. Młodzież jest przyszłością Unii Europejskiej, przyszłością Polski. Ja chciałabym, żeby jeszcze więcej młodych ludzi, zwłaszcza z Podkarpacia, z naszego regionu, było, przyjeżdżało do Brukseli na staże, czy to w grupach parlamentarnych, czy to w Komisji Europejskiej, czy w Parlamencie Europejskim. To jest niesamowita przygoda. Młody człowiek zostaje wyposażony w umiejętności, a przede wszystkim w taką pewność siebie, która bardzo potem procentuje, gdy stara się o pracę. Pewnie będzie dużo jeszcze ważnych tematów. Prezydencja przed nami, polska prezydencja, więc też to jest szansa i możliwość do pokazywania naszego kraju i naszych małych regionów, subregionów, więc chciałabym też, aby Podkarpacie podczas prezydencji było widoczne i to, co my tutaj tworzymy wspaniałego, aby było promowane w Brukseli.
Przed nami jednak e, przede wszystkim wybory do Parlamentu Europejskiego już dziewiątego czerwca. Bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam i proszę dziewiątego czerwca pójść na wybory.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejne wydanie programu Pytamy Wprost już za tydzień o tej samej porze.